Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zrobimy sałatkę. Robi się ciepło, nadeszła wiosna. Teraz u nas jest właściwie nawet tak letnio. Mam nadzieję, że te temperatury spadną, bo tyle lata to my nie chcemy. No i zrobimy sałatkę tak zwaną po hiszpańsku ensaladilla rusa. Nie wiem, czemu się nazywa sałatka rosyjska czy ruska, natomiast tak naprawdę to jest sałatka jarzynowa z tuńczykiem. Robię ten przepis, ponieważ ktoś mnie tam prosił, żeby go zrobić i dlatego to właśnie postanowiłam zrobić tą sałatkę. Także to dla mojej koleżanki. Teraz tak, co będziemy potrzebować? Do sałatki potrzebujemy 2-3 ziemniaki, jak są małe to 3 bądź 2. Dwie marchewki, też normalne. 4 jajka, zaraz je ugotujemy. Pół cebuli bądź jedna mała, którą będziemy bardzo drobno kroić na drobne te takie plasterki, tuńczyk z puszki. Słuchajcie, tuńczyk, tu są dwie puszki tego tuńczyka, z tym, że moja puszka jest malutka. Moja puszka ma 80 gram, ja takie kupuję, więc wsypałam dwie. Więc tu mam gdzieś ze 160 do 200 gram tuńczyka, to tak jak mówię, zależy od puszki ile. Troszeczkę oliwek też niedużo. No i wspaniała hiszpańska papryka, ta, którą ja zrobiłam w przepisie z pieca. To jest ta sama czerwona, z tym, że teraz już pokrojona w paseczki. Można ją zrobić samemu, upiec i potem wykorzystać. Ona oczywiście już jest na zimno, wystygnięta. Bądź można kupić, tu w Hiszpanii się kupuje w takich, o proszę, workach, bądź może w Polsce jest w słoikach. Jeśli nie mamy tej papryki, też nic się nie stanie. Sałatka dużo na tym nie straci. Majonez oczywiście, sól, pieprz i właściwie nic więcej. Jeśli chodzi o tą sałatkę, to w Hiszpanii bardzo popularna, bardzo często podawana jako tapa do piwa. Zresztą zaraz jak ją zrobię, to pokażę Wam, jak ją się podaje. Dlatego, że Hiszpanie lubią tą sałatkę. Z tym, że wersji tej sałatki jest bardzo dużo. To znaczy, można dodać groszek, dodają fasolkę, kukurydzę, różne inne warzywa. To tak jak u nas, to co kto lubi. Ja używam tylko tych warzyw, ponieważ tak w tej formie mi najbardziej ona smakuje. Także do roboty. Obierzemy i wrzucimy do gotowania. Możemy wrzucić razem marchewkę i te nasze ziemniaki i jajko osobno. Także gotujemy te nasze warzywa, jajka, to Wam przedstawię nowego członka rodziny, nowego kotka.
Słuchajcie, teraz jak się gotują
Proszę zobaczyć, jaki śliczny pelusin. Oczywiście przybłęda. Natomiast szkoda nam było go wyrzucić. Także mamy następne zwierzę. Ale kotka gotować nie będziemy, nie. Kotek zostaje z nami. No cześć, słuchajcie, jesteśmy już gotowi, ponieważ mamy ugotowane warzywa, jajka, będziemy je kroić. No, ziemniaki oczywiście i ta marchewka, no takie 15 minut musiały się gotować.
Warzywa kroimy tak jak do naszej polskiej sałatki, także jak kto lubi, czy drobniej, czy grubiej, to już jak chcecie. To nie ma tutaj po prostu, jest to podobne do sałatki warzywnej, bądź u nas nazywanej żydowską, także ponieważ ma cebulę, nie ma problemu. Także kroimy marchewkę, kroimy ziemniaki i zaraz Wam pokażę, jak się pokroić cebulę. I zaraz to będziemy mieszać i sałatka będzie gotowa. Cebulę trzeba kroić na bardzo cienkie takie paseczki. Po prostu cieniutko jak możemy. I potem wrzucamy tak spokojnie na pół, jak za duży kawałek, żeby ona była bardzo cienka. Z tym, że nie w kostkę, bo tak pokroiłam nasze te warzywa.
Ok, słuchajcie,
To tak wygląda, wymieszam cebulka, ziemniaki, trochę jajeczka i trochę marchewki. Teraz wrzucimy tak. Wrzucamy tuńczyka. Pamiętajcie, że trzeba odsączyć olej, bo to będzie już za tłuste, jeśli jeszcze zaraz to dodamy majonezu. Dodamy troszeczkę tej mojej czerwonej papryki.
wymieszamy.
Tak jak mówię, można samemu zrobić, a jeśli można kupić, to też można się poratować. Wymieszamy i dodamy nasze te oliwki też. Tak? Wszystko jest ok. Teraz tak, to to odstawię. Dajemy trochę pieprzu,
Trochę soli.
wymieszamy. No i oczywiście trzeba otworzyć majonez. Będziemy zaraz to mieszać. I to już jest cała sałatka. Jak widzicie, bardzo podobna do naszej. Z tym, że oczywiście smaku dodaje, zmianą jest to, że jest tuńczyk, jest ta papryka czy te oliwki, bo to jedyna, no i może cebula, chociaż u nas też już niektórzy dodają cebuli, szczypiorku do tej sałatki warzywnej. Także dodajemy też majonezu tyle, ile lubimy, bo ktoś lubi więcej, ktoś mniej. Także mieszamy. Oczywiście tą sałatkę podaje się, wiadomo, na zimno, schłodzoną, tak samo jak naszą sałatkę.
Słuchajcie, tak wygląda nasza
Sałatka warzywna z tuńczykiem, po hiszpańsku ensaladilla rusa. Na dwa sposoby podawana w Hiszpanii, czyli na kanapce, na bagietce, bądź w ten sposób na talerzyku, albo z jakimś tostem, albo z kawałkiem bułki.